Dorzucam kolejny korpus Apis mellifera ligustica, bo tu jest szesnaście ramek czerwiu. szesnaście ramek. Ach, byłem ten odwirowany po prostu miód co mam. To wrzucę tutaj, idę tylko po kratę przykładową. Sobie właśnie właśnie sobie teraz sprawę zdałem, że po prostu ja mam za wysoko te ule ustawione. Kurczę, dwu też, no, to powinno pójść, bo to żeśmy niedawno otwierali ten ul. No, to ja mówiłem. Damy korpusik na górę. O. Po miodobraniu. Wrócimy to tu. Teraz to była ciepła zabudowa, nie? Nie, zimno, dobra. O. Niech noszą, zobaczą, one tutaj już budują. To jest masakra. Tu matki nie będzie. Nie, tu matki nie ma. Trochę czerwiu typowego. Dlaczego? Nie, no tu widzę miodu. Dobra. Damy, zamkniemy. O. Gotowe. No, pasieka nie padła. Przez te trzydzieści dni. Żeśmy dorzucili korpusik jeden jeszcze. One się oblatują i pracują i w ogóle. Tu jest tu, gdzie matkę poddałem dzisiaj. Zobaczymy, czy przyjmą jeszcze, nie? To wiadomo. No, tu jest pszczoła cele. Widzę, ona chyba roboty nie ma za wiele. Bo trochę ich siedzi na wyrotku. Albo się roić będą może. Nie wiem, nie przeglądałem ich. Chcą się rodzić, się roją. To podamy też włożkę kolejną. Tu są dwa odkłady.
Tu Apis mellifera ligustica na dwóch korpusach też. Czerwiu też dużo. Siła mocna. To jest ta, co miała żyć dwa tygodnie. No tutaj ta, co miała żyć tydzień, to się zgodzę. Ona, ona żyje dalej, nie? Tylko że matka słabo czerwi po prostu. Ona jest do wymiany. O, tu już trutnie, trutnie wywalają. Klasyczny przykład. Jak leci z trutniem. Już jest koniec powoli. Z trutniami. Tu już wywalają trutnie, ale tutaj jest e, rojowa matka, znaczy wy, wy, po, po, po rójce matka, nie? Czyli rojowa. No tutaj się nie wyroiły. Myślałem, że się więcej tych pszczół wyroiło, one po prostu nie latały wcześniej, bo, bo taki okres był. Tu jest piękny oblot, nie? Jak widać, siła mocna, jest potęga. Ja chyba już nie chcę. Znaczy będę miał krainki też pewnie jakieś dwie, trzy. Mi się te hinderhoferki podobają, cele, no muszę coś wybrać. Też mi się podoba cele. Ogólnie wszystkie, które miałem na dwóch korpusach bez kraty, to się nie roiły. Tam gdzie miałem kratę, to poszły, poszły roje, nie? Bo były niedopilnowane. Ja byłem, no wiadomo gdzie byłem i ten. To, to po prostu się poroiło, nie? No. Ja muszę dojść do siły. Tu jest mało pszczoły ogólnie. Tu chyba poszły z dwie, trzy rójki, podejrzewam. Z tego ula. No, tak to wygląda. Myślę, że będzie dobrze, nie? Powoli wracam do kondycji, chociaż do pszczół chodzę z takim strachem trochę jeszcze. Nie powiem, że nie. Takie mam obawy jak idę. No ale wiadomo, nie? W końcu chodzi o ludzkie życie, jakby nie było. No ale jest coraz lepiej, no. Zobaczcie, jak pięknie latają, nie? Ja jest po prostu w tej Włoszce jestem zakochany, nie wiem dlaczego. No mi się to pszczoła podoba. Ona u mnie się sprawdza, daje, naprawdę nosi miodu. Ten korpus jest cały ciężki, tylko że te ramki są z czerwiem, nie mogę go odebrać. E, Wszystkie częściowo są zaczerwione. Na dole pełno czerwiu też, cały korpus czerwiu, więc no tutaj będzie lada moment naprawdę <laughs> pełny trzeci korpus pszczoły, także no fajnie, ja się cieszę, nie? Bo jak będzie dużo pszczoły, to będzie sporo nawłoci, może jeszcze nawet mi się udało uzyskać, bo niestety miodobranie przegapiłem troszeczkę i tak to wygląda. No uli mam jeszcze trochę do zasiedlenia, w tym roku nie zasiedlam, bo chcę po prostu zobaczyć jak, jak coś potoczy, bo w tym jest strasznie gorąco, w tym stroju się tak pracuje, jak się pracuje. A, tu jest ten ul właśnie, on też się powoli rozwija już. Tutaj ja go karmię ciastem i syropem. No. Także dałem mu drugi korpus i niech sobie idą w siłę. To tak, takie pierdoły w zasadzie gadam dzisiaj. Miałem filmów o pierdołach nie kręcić, ale po prostu tak dawno nie byłem przy pszczołach, że... A ja wyglądam w ogóle jak Teletubiś, o proszę. <laughs> No, także wesoło, nie? W stroju, pełnym opancerzeniu. To jest dosłownie no masakra. Jest ogień, jest ogień, jest moc. No to jest akurat oblot, nie? Tam co one noszą ogólnie chyba spać. Właśnie, wczoraj widziałem, że mirabelka zaczyna spadziować.
No, widziałem tutaj sporo owadów na niej, osy też widziałem. Także na poidle gówno pszczoły nie ma prawie. No. Latają, o tam coś lata. Może jeszcze pszczół dużo nie ma, bo tak widzę tylko poszczególne gdzieś. Ale zaczyna się spać na tej mirabelce. Zaś tamta kolejna obok, o biedronki widać, czyli mszyca też jest. No. Tutaj taka moja rojołapka, drugi rok i gówno do niej wpadło, więc ją w tym roku ściągnę. Troszeczkę inaczej to muszę zmontować. Będzie wesoło. Orzechy muszę popodcinać. Kurde, mam tyle roboty, że normalnie te mi poszły prawie wszystkie czereśnie, kurczę, bo nie miał kto podlewać, bo wszyscy się pszczół boją, wiadomo. <laughs> Ja mam rodzinę troszeczkę, <laughs> która się pszczół boi niestety. No, ale jest wesoło, będzie dobrze. Popatrzmy sekundkę sobie na ten piękny widok mojej kochanej Włoszki. Truten jest, poleciał. Kolejny wyleciał, pięknie, poszły. Zobaczcie na kolorystykę tej pszczoły. Piękne ubarwienie. To jest taka najżółtsza, którą mam. Trutnie chodzą w rejsy na dymanko. U mnie to jest taka godzina mniej więcej, zauważyłem, że u mnie tak mniej więcej czternasta, między czternastą a piętnastą trzydzieści matki wychodzą na, na te, nie? Na loty. No. I to tyle, kończę z wami i uciekam do roboty. Pa, pa.